Cześć, dziś pokażę Wam prosty i łatwy sposób na to, jak odnowić lampy w swoim samochodzie. Zżółknięte, poblakłe i zmatowiałe lampy to problem nie tylko starych samochodów, ale również i nowych samochodów. Tymczasem w bardzo łatwy sposób i dosyć tanio można je odnowić. Jak? Zobaczcie sami.
Warto pomęczyć się chwilę, by wyjąć lampę z samochodu. W tym konkretnym przypadku ten element na sam koniec będziemy lakierowali. Nie mam garażu, więc najlepiej było mi po prostu wyjąć lampę z samochodu i w domu wykonać wszelkie niezbędne prace. Lampę można przetrzeć papierem ściernym i wypolerować, ale za jakiś czas znów staną się zmatowiałe i pożółknięte. Zastąpienie polerowania malowaniem lakierem bezbarwnym z filtrem U V utrwali efekt na lata. Pamiętajcie, że w ten sposób możemy odnowić wyłącznie lampy z tworzywa. W profesjonalnych zakładach koszt renowacji dwóch lamp to wydatek od dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych. W moim przypadku koszt ten spadł do dwudziestu sześciu złotych. To kwota, jaką wydałem w sklepie budowlanym za potrzebne rzeczy. Starczyły do odnowienia dwóch kompletów lamp. Co nam będzie potrzebne? Papier wodny do lakierów w trzech gradacjach. Pierwsza to tysiąc, druga tysiąc pięćset, trzecia dwa tysiące bądź dwa i pół tysiąca. W sklepie aktualnie brakowało papieru dwa i pół tysiąca, więc kupiłem taki o grubości dwa tysiące. Kolejna rzecz, jakiej potrzebujemy, to stara gąbka i odrobinę płynu do mycia naczyń. Odtłuści i umyję powierzchnię klosza. Na listę zakupów należy wpisać też lakier bezbarwny z filtrem U V w puszce. Jeżeli nie macie nic takiego w domu, to również coś do odtłuszczenia powierzchni przed malowaniem. Najpierw dokładnie myjemy lampę ze wszystkich nieczystości. Wykorzystałem do tego starą gąbkę oraz odrobinę mydła. Następnie dokładnie spłukujemy całość wodą. Papiery wodne używamy wyłącznie na mokro. Najlepiej jest namoczyć papier w wodzie z dziesięć minut przed naszą pracą. Powierzchnia, którą polerujemy, musi być również mokra. Woda pomaga również odprowadzać zanieczyszczenia, które ścieramy w trakcie polerowania. W przypadku lamp zaczynamy cały proces od lakieru nie grubszego niż tysiąc. Ruchami kolistymi polerujemy przednią część lampy. W pewnym momencie poczujecie, jak powierzchnia zaczyna się wygładzać. Lampy przemywamy wodą i wybieramy kolejną gradację papieru ściernego. Przy użyciu papieru tysiąc pięćset powtarzamy polerowanie całej powierzchni. Pamiętajcie, by powierzchnia była przez cały czas mokra. Pomocny może okazać się spryskiwacz do kwiatków. Na tym etapie zaczniecie widzieć, jak już lampa odzyskuje swój kolor. Starliście już większość zniszczonej przez promienie U V powierzchni. Nadszedł czas na przygotowanie lampy do lakierowania. Teraz powtarzacie cały proces, ale z wykorzystaniem papieru o gradacji dwa lub dwa i pół tysiąca. Następnie dokładnie myjecie lampę i suszycie. W naszej budżetowej renowacji wykorzystałem worek na śmieci, który w połączeniu z taśmą malarską zabezpieczył resztę lampy.
Przed samym malowaniem należy odtłuścić powierzchnię. Ja wykorzystałem do tego benzynę ekstrakcyjną. Po tym zabiegu możemy malować. Jeśli nie macie doświadczenia w malowaniu puszką, poćwiczcie na innym elemencie. Lakier nakładamy drobnymi warstwami na całej powierzchni. Ten konkretny lakier jest szybko schnący i producent zaleca trzykrotną powtórkę co piętnaście minut. Po lakierowaniu zostawiamy całość do wyschnięcia na dwadzieścia cztery godziny. Po tym czasie zdejmujemy zabezpieczenia i możemy montować lampę. Jeżeli w trakcie mycia do środka dostała Wam się woda, poczekajcie, aż odparuje, bądź użyjcie suszarki, ale bez używania ciepłego nadmuchu. Na koniec ostrożnie zamontujcie lampę i gotowe. Lampy wyglądają jak nowe i to za niespełna trzydzieści złotych.